O, grasz w ziemniaka. To jest Pou. No co ty gadasz? To jest kamień. Jaki idioci. O nie, nie zgasiłam mu lampki na noc. Teraz będzie niewyspany i nie pogram nim w żadną gierkę. A miałam zbierać na nową tapetę do łazienki. Dobra, niech idzie spać. Ja w tym czasie pogram w Subway Surf.
Ej, a czemu twój ziemniak nie ma wąsa?
Bo to dziewczynka? Nie widzisz, że ma sukienkę? O, może już wstać. Ej, Pou ma ci coś do powiedzenia. Kacper jest głupi. Słuchaj.
Kacper jest głupi.
To Pou to powiedział. Dobra, zjedz jakieś śniadanie. Co nie? No jedz. Przecież to pączek, czemu nie chcesz pączka? Patrz, je, aha, jedz. O, lipka. Zrobił się gruby. No i cały fundusz na sukienkę pójdzie na eliksir odchudzający. Chyba mi już starczy na sukienkę. No to lecimy kupić. Co? Sukienka w kwiatki jest dopiero od 286 levelu? Ja mam dopiero czwarty. Odinstalowuję to. Albo dobra, jeszcze trochę pogram. Co się z nim stało? Urósł. To teraz już naprawdę odinstalowuję. Znowu będziesz małym Pou.